Rozdział 5. Wielkanoc. 2 dni później trzej szlachcice, Jeremi, Jarosława, Wardiello, wreszcie dotarli do Krakowa. W tych czasach Kraków nie był już stolicą Rzeczypospolitej Obojga Narodów od 5 lat, ale jeszcze był siedzibą województwa krakowskiego. Jego ludność wynosiła 30 tysięcy mieszkańców. Był zarówno Wawel, jak i rynek czy szachownicowy układ zabudowy tego samego miasta. Już jesteśmy w Krakowie, oświadczył właśnie Jeremi. Tak jest, przytaknęła mu Jarosława. Ale to miasto nie jest już stolicą Rzeczypospolitej Obojga Narodów, co? Trzej szlachcice wyskoczyli z łodzi, a następnie stali na brzegu Wisły. Później patrzyli ze zdumieniem na zamek wawelski. Panie królu, zawołał Wardiello. Chodź tu, panie Zygmuncie, krzyknęła Jarosława. Już za chwilę on podejdzie do nas, powiedział Jeremi. A czy z powrotem założyliście na siebie plecaki? Yhy, huknął Wardiello. Założyliśmy je jeszcze o świcie. O świcie? Powtórzyła Jarosława. Zapadła cisza. Trzej szlachcice szli aż na Wawel. Był na miejscu król Zygmunt III Waza. Podał ręce wszystkim szlachcicom. Dzień dobry, szlachcice, zaczął Zygmunt. Zapraszam was do bazyliki. Chciałbym z wami pogadać. Dzięki, przerwała Jarosława. Król otworzył drzwi. Potem wszyscy weszli do bazyliki archikatedralnej świętego Stanisława i świętego Wacława, a następnie do nawy głównej. Król stał pomiędzy głównym ołtarzem a grobem księcia i jednocześnie kardynała Franciszka Jagiellończyka, a Jeremi, Jarosława i Wardiello dalej od niego. Drodzy, dzisiaj jest Wielkanoc, rzekł król. Musicie posiadać przede wszystkim bukiet z kwiatami. Ale mamy pudło, a w nim jest wazon z kwiatami krokusa, powiedział w końcu Jeremi. No to bardzo pięknie, zachwycił się Zygmunt. Wardiello tylko westchnął. Chcemy zabrać ze sobą bukiet do kościoła mariackiego, mówił Wardiello. Jak chcecie zabrać ze sobą bukiet do tego kościoła, o czym powiedziałeś, to tamtędy, bąknął król. Wszystko mi jedno w końcu.
Po pewnym czasie szlachcice i król usłyszeli głos dzwonu Zygmunt. Następnie szlachcice spokojnie wyszli z bazyliki archikatedralnej świętego Stanisława i świętego Wacława. No cóż, musimy coś zrobić w kościele mariackim, rzekł Jeremi. Możemy zobaczyć ołtarz Wita Stwosza, odezwała się Jarosława. W tym momencie zjawił się zły i groźny smok wawelski. Miał zieloną skórę, sześciopalczaste dłonie i sześciopalczaste stopy. Miał również długi i cienki ogon z końcówką jak u ryby. Miał oczy czerwone jak krew. Witaj, smoku, zaczął Jeremi. Jesteśmy tajnymi szlachcicami. Co u ciebie słychać? Nie powiem wam, warknął smok. Ale dlaczego? Zdziwił się Wardiello. Bo jestem smokiem groźnym, wrzasnął smok. I potrafię pluć ogniem. Coś ty, naprawdę? Prychnęła Jarosława. Tak, proszę uciekać stąd, bo poczęstuję was ogniem, krzyknął smok. Ale wbiegniemy do kościoła mariackiego, darł się Jeremi. Dawajcie szybko, zawołał głośno smok. Jeremi, Jarosława i Wardiello musieli uciec z Wawelu. Potem smok ziewnął ogniem. Na szczęście nikt ze szlachciców nie został poszkodowany przez ogień złego smoka wawelskiego. W tym samym momencie trzej szlachcice przebiegli przez ulicę Grodzką, a następnie wyruszyli na rynek główny. W tym rynku były kamienice, ratusz, sukiennice, kościół świętego Wojciecha i oczywiście kościół mariacki, czyli kościół archiprezbiterialny Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Odpoczniemy trochę i idziemy do kościoła mariackiego, rzekła z szeptem Jarosława. Ale uciekliśmy z Wawelu. Świetnie, dodał Jeremi. Mamy bukiet, prawda? Odezwał się Wardiello. Szlachcice udali się do kościoła archiprezbiterialnego Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, zwanego także kościołem mariackim. Wewnątrz tej budowli nie tylko był ołtarz Wita Stwosza. Halo! Zawołał Wardiello, zerknąwszy na Demeter. W tej chwili do kościoła mariackiego weszła bogini Demeter. Potem Jeremi postawił pudło na dywanie. Bogini patrzyła triumfalnie na Jeremiego, Jarosławę i Wardiella. Otwórzcie to pudło, poproszę, powiedziała Demeter. Chciałabym wiedzieć, co jest w środku tego pudła.
Później Wardiello stał na oba kolana i otworzył pokrywkę pudła. Następnie Jarosława pochyliła plecy do przodu, a potem wyciągnęła z pudła piękny wazon z bukietem kwiatów krokusa. Chwilę później Wardiello stał na obu nogach, a Jarosława wyprostowała się. Pokażcie, jaki macie piękny bukiet, rzekła bogini. Jarosława zwróciła się już do bogini Demeter i dała jej bukiet. Jeremi wzruszył ramionami. Ojej, jakie ładne kwiaty krokusa! Zadziwiła się Demeter. Są 4 fioletowe kwiaty i 5 żółtych, powiedział Jeremi. No to bardzo pięknie, dziwowała się bogini. One są śliczne, wypalił Wardiello. Bogini Demeter oddała Jarosławie bukiet, a następnie wyszła z kościoła mariackiego. Wobec tego Jarosława wykonała 6 kroków do przodu. To niesamowite, rzekła Jarosława. Ten ołtarz jest podobny do współczesnych wzorów, ale powstał więcej niż 100 lat temu, mówił Jeremi. Ołtarz jest pozłacany, powiedział Wardiello. No dobrze, bardzo dobrze, ucieszyła się Jarosława. Ja tak bardzo lubię ten ołtarz, prawda? Chwilę później Jarosława pobiegła aż do prezbiterium, aż później wazon wyleciał z jej rąk i wpadł na Pismo Święte. Kwiaty również wyleciały z wazonu. Potem zarówno wazon, jak i kwiaty i książka spadły na podłogę. Wazon stłukł się, a kwiaty od razu zwiędły. Jarosława otworzyła szeroko oczy ze zdziwienia i przelękła się. Natomiast Jeremi i Wardiello bardzo przestraszyli się. Pani szlachcianko! Zawołał Jeremi. Jarosława! Krzyknął Wardiello. No i co ty narobiłaś? Wrzasnął Jeremi. No i wazon jest już stłuczony! Darł się Wardiello. Następnie szlachcianka Jarosława zaczęła płakać. Proszę państwa, chodźcie tu, poprosiła Jarosława. Dobra, dobra, uspokój się, jęknął Jeremi. W tej chwili Jeremi i Wardiello poszli do prezbiterium. Jarosława zerknęła na nich ze zdumieniem. Pani gospodyni, pokaż, gdzie się stłukł wazon, rzekł Jeremi. No tutaj, wasza książęca mość, wytrąciła Jarosława.
Dwaj szlachcice, Jeremi i Wardiello, przyglądali się w milczeniu Jarosławie. Potem powoli zbliżyli się do Jarosławy. Zauważyli, że z wazonu wylała się cała woda. Szklany wazon był rozbity na małe kawałki. Natomiast kwiaty krokusa po wypadku zwiędły. Jeremi i Wardiello byli zdziwieni, zaskoczeni i zszokowani. Jezus Maria, szepnął Wardiello. Cała woda się wylała z wazonu, bąknął Jeremi. To ja to zrobiłam, pożaliła się Jarosława, wzruszając ramionami. No tak, i jeszcze wszystkie kwiaty zwiędły, krzyknął Jeremi. Ale to nie była moja wina, wypaliła Jarosława. Jak chcesz, mówił spokojnie Wardiello. Ale ty tak biegłaś, aż wazon stłukł się. I jeszcze Pismo Święte jest mokre. Ale to naprawdę niechcące było, warczała Jarosława, a następnie podniosła książkę z podłogi i położyła ją na ołtarzu. No jasne, odezwał się Wardiello. Boże, jaka ta książka mokra! Zdziwił się Jeremi, pokazując palcem książkę. Co uczyniłaś? Co to ma znaczyć? Spytał Wardiello. Szlachcianka bez słowa opuściła głowę. W tej chwili do kościoła archiprezbiterialnego Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny wszedł król Zygmunt III Waza. Co tam się dzieje? Co to za krzyki? Zapytał Zygmunt. Moja przyjaciółka Jarosława tak szybko biegła do prezbiterium, aż wazon wypadł jej z rąk na Pismo Święte i wraz z nią spadł na podłogę, powiedział Jeremi. Niestety stłukł się, a kwiaty krokusa zwiędły. Ojej, jest mi szkoda, pożalił się król. Król Zygmunt poszedł do prezbiterium. Zobaczył rozbity wazon, kałuże i zwiędłe kwiaty. W tej chwili otworzył szeroko oczy ze zdumienia. O Boże, szepnął Zygmunt. Widzimy to już od parę minut, powiedziała Jarosława. Aha, król pokiwał głową. Króla zatkało, ale tylko na chwilę. Kto to zrobił? Spytał Zygmunt. Ja, odparła Jarosława. Musicie teraz posprzątać całą kałużę, dobrze? Powiedział król. Zgoda, ucieszył się Wardiello. Ale najpierw mamy wyrzucić kwiaty i kawałki po wazonie, poradził królowi Zygmuntowi Jeremi. Bardzo dobrze, zgodził się Zygmunt. Jarosława patrzyła z namysłem na króla. Proszę pana, czy może pan już iść? Zapytała Jarosława. Mogę, odpowiedział król. No to idź, bąknął Wardiello.
Do widzenia, pożegnał się Jeremi. Do widzenia, powtórzył Zygmunt. Znowu cisza. Król Zygmunt III Waza westchnął, a następnie wyszedł z kościoła archiprezbiterialnego Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zatem trzej szlachcice, czyli Jeremi, Jarosława i Wardiello, jeszcze raz spojrzeli na bałagan. Cóż, musimy tutaj posprzątać, westchnął Jeremi. Potrzebujemy mopa, pudełko i łopatę, powiedziała Jarosława. No dobrze, bardzo dobrze, wasza książęca mość, pokażcie to, dodał Wardiello. Jeremi parsknął śmiechem. Jarosława wbiła wzrok w narzędzia. W tym samym momencie była dumna i pewna siebie. To są narzędzia do sprzątania i nie tylko, mówiła Jarosława. Jeremi wziął z krzesła łopatę, a pod nim pudełko metalowe. Natomiast Jarosława wzięła mopa i trzymała go pionowo. Później Jeremi położył na bok pudełko na podłogę. A teraz musicie posprzątać kawałki wazonu i kwiaty i włożyć do pudełka, rzekła Jarosława. Zgadzam się, ale muszę wziąć jeszcze jedną łopatę, dodał Wardiello. Łopata leży na ławeczce, powiedziała Jarosława. Aha, rozumiem, wtrącił Wardiello. Wardiello pochylił plecy do przodu, a następnie wziął z ławeczki jeszcze jedną łopatę. Potem się wyprostował, zwrócił się do Jarosławy i powiedział: Ja i Jeremi mamy dwie łopaty. Proszę posprzątać najpierw zwiędłe kwiaty, a potem kawałki wazonu, mówiła Jarosława. Jeremi wzruszył ramionami. Jak chcesz, mruknął Jeremi. Wszystko jedno, ale już za chwilę będzie porządek w prezbiterium. Mam taką nadzieję, odezwała się Jarosława. Dawajcie, sprzątajcie prezbiterium. Nie martw się, panienko, dodał Wardiello. Jeremi wrzucił łopatą fioletowe kwiaty krokusa do pudełka. Natomiast Wardiello wrzucił inną łopatą żółte kwiaty krokusa do tego samego pudełka. Potem Jeremi położył łopatę na podłodze. I co? Czy już właśnie wrzuciliście wszystkie zwiędłe kwiaty do pudełka? Zapytała Jarosława. Tak, ucieszył się Jeremi. I ja też, rozpromienił się Wardiello. To dobrze, zareagowała Jarosława. Teraz poproszę posprzątać wszystkie kawałki po wazonie. Dobrze, dobrze, Jarosławo, uspokój się, bąknął Jeremi. Zaraz posprzątamy wszystkie kawałeczki. Nie martw się.
I jeszcze muszę później wytrzeć mopem całą kałużę, dobra? Powiedziała Jarosława. Zgoda, przerwał Wardiello. Wardiello dał Jeremiemu łopatę. Następnie Jeremi zaczął posprzątać wszystkie kawałki pozostałe po wazonie. W tym samym momencie wrzucił je do pudełka. Potem Wardiello postawił Pismo Święte na ołtarzu. Tak, Jeremi, posprzątałeś kawałki po wazonie, rzekła Jarosława. No tak, zgadzam się, zarechotał z satysfakcją Jeremi. Później Jeremi postawił pudełko na ołtarzu, ale obok Pisma Świętego. Wardiello spojrzał ze zdumieniem na Jarosławę. No dobrze, rzekła Jarosława. A teraz ostatnią rzeczą, jaką muszę zrobić, jest mycie podłogi. Czy masz mopa? Spytał Wardiello. Tak, mam, odparła Jarosława. Proszę ciebie, pani gospodyni, umyj podłogę, powiedział Jeremi. W tym momencie Jarosława zaczęła myć podłogę mopem. Jeremi zerknął w milczeniu na Pismo Święte, a Wardiello na pudełko. Jezus Maria, szepnął Jeremi, jaka książka mokra. Później, kiedy szlachcianka Jarosława skończyła myć podłogę, położyła mopa na poręczy barierki. Podłoga zaczęła już schnąć. Wszyscy szlachcice opuścili prezbiterium. Cóż, wychodzimy, wybuchnął Wardiello. Nie ma już bukietu. Szkoda, że wazon stłukł się i kwiaty zwiędły, pożaliła się Jarosława. Bo tak szybko wbiegłaś do prezbiterium, że strach pomyśleć, rzekł emocjonalnie Jeremi. Wiem, ale więcej nie będę tak robiła, powiedziała Jarosława. Mam taką nadzieję, dodał Jeremi. Jarosława wystękała. Trzej szlachcice wreszcie wyszli z kościoła archiprezbiterialnego Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, czyli kościoła Mariackiego. Wardiello spojrzał triumfalnie na Jarosławę. Uważam, że Wielkanoc była źle zorganizowana, rzekł Wardiello. Dlaczego? Zapytała Jarosława. Dlaczego ty tak uważasz? Bo musisz teraz mi przeprosić, odpowiedział Wardiello. Jarosławy zatkało, ale tylko na moment. Przepraszam, bardzo żałuję z tego, co zrobiłam. Jarosława miała łzy w oczach. Dobrze, tylko nie płacz, panienko, odreagował Jeremi. Jarosława wytarła oczy prawą dłonią. Na końcu Jeremi, Jarosława i Wardiello spokojnie opuścili rynek główny. Zaległa spokojna cisza.